Cześć wszystkim. W końcu nadszedł ten przełomowy moment. Za chwilę jadę po felgi. W końcu dotarły po ponad roku oczekiwania i w końcu to oto auto zacznie normalnie wyglądać. Za mną dwa kartony, w środku felgi, wracamy do domu. Stan tych felg mnie zaskoczył, nie sądziłem, że będą aż tak ładne. Na zdjęciach tak ładnie nie wyglądały, ale no to tak zwykle bywa, że zdjęcia nie pokazują prawdy, ale z reguły jest to na odwrót, bo na żywo większość rzeczy wygląda gorzej niż na zdjęciach, a tutaj no jest dokładnie na odwrót. Cieszę się, że tak wyszło, naprawdę bardzo fajne są te felgi. No i teraz trzeba będzie kupić oponki. Na dniach będę szukał i w końcu Accord wyjedzie na drogi. Pozdrawiam.